Nagrywamy, widzowie, szukamy laleczki, która mówi U W.
Mhm.
Najpierw testujemy dźwięki, jakie wydaje. No dawaj.
Którą pierwszą?
Pierwszą na przykład. No wybierz jakąś, no dawaj.
Dobra, to.
Tak, dawaj. Tak? O, to mówi tak, u, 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 a teraz następną. I jakby się bekało. I następną.
Tato ma mało.
Coś niewydolne. O kurwa. <laughs> Jak po jakiejś...
A to?
O, to to jakby kura gdakała. Następne.
Teraz to.
To następne. O,
<laughs>
następne.
Nie no, to jest jakiś...
Nie, to takie coś. Nie, a to. O kurwa.
Jezu! Ale to głośne jest.
No, następna. To tak nie za bardzo, nie?
No. Ta.
Dawaj. A, po prostu. Tak, tak jakby się odbijało.
Taka sobie, nie?
Następne. Też. Podobnie, a to? Dawaj. E, e, a to? E, podobnie, ty, a która mówi U W? Bo, bo jedna z nich jakoś tak, taki dźwięk wydawała. No. Która z nich? Przypominasz sobie? Nie, to na pewno nie przypomina U W. Nie. Nie. Nie.
Mm.
Nie, też nie bardzo. Która to mówi? Nic.
Nie, bo myślałem.
Nic w ogóle. Nie, nie.
Nie. Nie.
Która z nich? Pamiętasz? Nie, to nie.
Jezu, myślałem.
Przetestuj, które z tych środkowych.
Ty?
No, dawaj.
Czekaj.
Nie, wyżej. Dalej. Nie, jeszcze. O, chyba to.
No, kurczak.
No, trochę podobne do U W.
No.
Może być. Okej, idziemy dalej.
Dobra.
Dobra, znaleźliśmy laleczkę, która mówi U W. Kupujesz? Kupujesz czy nie?
Nie, może innym razem, co?
Dobra, to innym razem. Do zobaczyska.
Elo.
W tym chińskim markecie. Mm, nie, w jakimś innym.
Nie.
Elo.